Witam was serdecznie, moi kochani. Tak jak obiecałem, tak jak mówiłem, drugi grobowiec z dodatku Grobowce Poległych Bohaterów części drugiej i widzicie właśnie mapę, gdzież on się znajduje. Tak więc podejdźmy i ruszajmy w tą otchłań tego grobowca. Oczywiście jest to grobowiec WERYKI, znaczy nie wiem, czemu powiedziałem oczywiście, bo wy jeszcze może o tym nie wiecie. No, tak czy siak właśnie widzicie ten napis. On jest w takiej konwencji bardziej e, lawowej, takiej ognistej, no ale zaraz się sami przekonacie. O właśnie, w tym momencie. Tutaj słychać e, nawet odgłosy towarzyszące lokalizacji tego artefaktu, który musimy zebrać potem, żeby dostać się do ostatniego grobowca, do tego włazu w pierwszym grobowcu, który odwiedzaliśmy najbliżej naszej przystani, aczkolwiek stąd nie dało się go zebrać. No i dotarliśmy do tej głównej nawy, gdzie będziemy rozwiązywać wszystkie zagadki. Tam widzieliście właśnie główną bramę, a my lecimy tak, jak nas gra prowadzi. Prosto po linie na dół, rozwalamy drewnianą ścianę i mamy pierwszy filar, który musimy umieścić na miejscu tutaj, tuż nieopodal. Gdy to zrobimy, lawa udostępni nam kolejne miejsce, w które będziemy musieli doprowadzić, czy to właśnie kolejny filar, czy też kulę. Teraz schodzimy na dół, prosto z tego miejsca, gdzie ten pierwszy filar odłożyliśmy, przechodzimy przez drzwi i tu trafiamy do takiego pomieszczenia. Z góry rzucamy te dzbany z olejem, one wysadzają e, tą ściankę, no i możemy przejść na drugą stronę. Tutaj widzicie właśnie ścianę na dole po prawej, do której właśnie bierzemy ten dzban tu z góry, schodzimy na dół, wysadzamy i tutaj będzie e, taki ciężar, ten kamień właśnie, który musimy wrzucić tutaj do wody, żebyśmy mogli e, ten drugi filar e, uzyskać. Przeciągamy go tutaj i na to miejsce z lewej strony, aczkolwiek to nie jest jeszcze miejsce, w którym on powinien stać, jak wiecie, tylko musimy teraz znaleźć drogę, żeby go przetransportować do tej głównej nawy. Właśnie te dwa czerwone punkty musimy rozwalić, żeby ten most został opuszczony. W tym celu niszczymy tamte zbiorniki na tamtej równoważni, przez co ta strona się obniża i dostajemy dostęp właśnie, żeby jeden element tutaj zniszczyć. Natomiast tutaj, żeby drugi, to musimy wejść z powrotem na tą równoważnię, żeby trochę ten balans się zmienił, żeby udostępnił nam strzał na ten drugi, no, drugie mocowanie. Dalej przeprowadzamy. Tutaj mamy natomiast dźwignię, żeby podest z tej lawy, chciałem powiedzieć, aczkolwiek to jest jakaś gorąca woda czy coś w tym rodzaju i nie możemy tam dojść, wejść do niej, gdyż będzie po prostu utrata H P przez Eivora. No i widzieliście właśnie, jak do drugiej dotrzeć. Równie dobrze możecie przez tą lawę przebiec, jeżeli macie wszystkie perki podblokowywane, czy też umiejętności, gdyż on wtedy, jeżeli szybko to zrobicie, nie zginie. No i tutaj właśnie przeprowadzamy dalej, otwieramy te drzwi, zrzucamy na dół ten filar, no i już zostaje prosta droga do tej zapadni. Druga zapadnia jest odblokowana. Teraz pokazuje nam, że odblokowało ostatnie miejsce na kulę.
No i właśnie nam pokazuje drogę, w którą powinniśmy się udać, gdzie się znajduje kula, tak więc ruszamy. Tutaj lewą ścianą jakbyście poszli cały czas, to właśnie traficie do tego miejsca. Tutaj dźwignię ruszamy, żeby po prostu ten most tutaj po nas przyleciał. Skaczemy najpierw na lewo, bierzemy od razu dzban z olejem i przeskakujemy na drugą stronę, żeby odblokować przejście. Tutaj dalej tak jak nas prowadzi i teraz musimy na tą równoważnię rzucić kamienie, trzy dokładnie, ale nie na tą tu pierwszą, tylko na tą po prawej stronie drugą. Zaraz tuż za nią znajdują się dwa kolejne kamienie, które również trzeba wrzucić, żeby zapadnia ta spadła całkiem do dołu. No i teraz tutaj po tej możecie wskoczyć do góry, dokładnie tak jak ja to zrobiłem. I mamy kulę. Pierwszą kulę, a dokładnie trzecią zapadnię, czyli zostanie nam jeszcze jedna. I wracamy tą samą drogą, jak tu przyszliśmy. Teraz jak nas kieruje droga na samą górę, lecicie po lewej ścianie i tutaj musicie troszeczkę po schodach odbić i wejść ponad te skrzynki i z tej skrzynki tutaj właśnie wyrzucić do góry, a my niestety musimy zejść troszeczkę w prawo i po linie wskakujemy do góry. Bierzemy kulę, którą tu wrzuciliśmy przed chwilą. No i jesteśmy już prawie że, tylko po tych dwóch podestach przeskakujecie i umieszczacie w zapadni. Proszę bardzo. I już mamy tam następną. No i teraz tutaj, jeżeli staniecie sobie, to w lewo jak się popatrzycie, są posągi i my musimy po nich przeskoczyć. Ja tu sobie skróciłem trochę miejsce, e, Boże, drogę. No i też szybciutko tu dotarłem. Tam mieliśmy drzwi po prawej, ale one są zamknięte, one są do wyjścia. No i teraz tu sobie schodzimy. Pierwsze co, zrzucamy właśnie ten mm, odważnik, ten ciężar, po którym sobie wejdziemy do góry. Wchodząc tutaj do góry możemy zniszczyć tą drewnianą ścianę, gdzie będziemy musieli zaraz się udać. Później właśnie zrzucić ten ciężar i po przeciwnej stronie identycznie kolejny możemy rzucić. Teraz jak widzicie, ten ciężar po naszej stronie rzuciliśmy, to się podniosła ta zapadnia, czy też ta równoważnia i podniosło nas do góry, mogliśmy tu wejść. Dobiegliśmy do kolejnej, tam z-, przestawiliśmy ten ciężar, który podniósł, e, troszeczkę, e, do góry tą drugą. No i teraz po tej wracamy, e, musimy to troszeczkę przesunąć, te ciężary, żebyśmy mogli wejść do góry po nich. No i proszę bardzo. I lecimy do góry, tutaj po linie do góry, tak jak droga prowadziła, no i jesteśmy przy kolejnym. Tutaj ważne właśnie, możecie stąd strzelić do tego kolejnego, żeby otworzyć tamtą ścianę, ale możecie też zrobić to tuż koło tej dźwigni. Dobrze, przeszliśmy dalej. Niestety ja tam przebiegłem po lawie, aczkolwiek mnie to nie zabiło. Jeżeli macie perki, tak jak wspomniałem wcześniej, was też nie zabije. A inaczej to po prostu na tym jeżdżącej platformie musicie tam się przedostać. No i kolejna jeżdżąca platforma.
Tutaj możecie sobie albo to rozbijać, albo nie, tam są skarby jakieś, ale my musimy tu do góry wejść po kolejny dzban z olejem. Zeskakujemy sobie teraz tutaj na tą platformę i czekamy, aż ona podjedzie do ściany. Rzucamy i jest rozbita. Proszę bardzo. Wskakujemy, przeskakujemy do kolejnej zapadni i daje nam kulę. Teraz nie wracamy tamtą stroną, którą szliśmy, tylko tutaj właśnie po tej lawie w drugą stronę, że tak powiem. Tutaj ja niestety coś mi naprawdę mi nie szło skakanie po tych, tych mm, jakichś stalagmitach, stalaktytach, czy które to które było. Dlatego też się paliłem. Docieramy do drzwi, gdzie klucz jest potrzebny, a klucz znajduje się właśnie w tej klatce u góry. Musimy poprzestawiać trochę te filary, czy też te ciężary, tak żeby ten jeden wy-, wyciągnąć na zewnątrz, żebyśmy mogli zdobyć klucz. Zdobywamy klucz, podnosimy tą kulę, no i mamy czwarty element układanki już przy sobie. Skaczemy na dół i do zapadni wrzucamy i mamy otwarte wrota. Teraz pozostało nam już tylko na pełnej podbiec sobie do linki, wskoczyć do góry, tutaj w prawo i jesteśmy już przy samym wejściu. No i lecimy zobaczyć cutscenkę.
Do you come to honor or mock Verica, huh? King of the Atrebates and friend to the Romans? The other tribes were ruled by fear. Rather than build bridges, they waged war. <laughs> They well deserved the slaughter that followed. I've seen the glory of Rome and know it is our future. They seal me in this sulphurous tomb, but they cannot bury destiny.
No i tym samym kończymy, e, ten grobowiec, odbierając naszą broń, czyli sierp weryki. No i proszę bardzo, jeszcze macie tutaj statystyki. Ja, e, te bronie obydwie polecam wam ulepszyć do tego wyższego stadium, gdyż, e, na pewno będziecie zadowoleni lepszym wyglądem. Nie jest on super jakiś inny, aczkolwiek, e, jest lepszy. Teraz idziecie właśnie tym wyjściem koło tej skrzyni, no i wchodzicie jedna lina, drabina, lina, no i po tej kolejnej linie skręcacie tutaj w lewo. Jak już słyszycie, towarzyszy ten dźwięk i zeskakujemy tutaj na dół. Teraz tu po prawej macie przejście pod ścianką, no i pod tą ścianą przechodzimy następnie po tym moście i zbieramy ostatni artefakt potrzebny do aktywacji włazu w pierwszym grobowcu, który jest u nas w osadzie, no prawie u nas w osadzie.
I feel I have completed something.
No i tym samym zaraz, e, zapraszam was do kolejnego, e, grobowca. W tamtym, e, grobowcu Isu jest najwięcej zagadek do rozwiązania. Tak więc zapraszam serdecznie i trzymajcie się. Na razie. Cześć, cześć, cześć.